Podczas gdy większość jego rówieśników koncentruje się na karierze zawodowej, Antek, 25-letni legionowianin, miłośnik biegania oraz historycznych rekonstrukcji, postanowił dziarsko pomaszerować inną drogą, na pewno długą, bardziej wyboistą, za to pozwalającą zawalczyć o coś znacznie cenniejszego niż pieniądze.
Pomysł padł w zeszłym roku, kiedy właśnie wracałem z pielgrzymki z Suwałk do Wilna. I tam na tej pielgrzymce służę w kuchni. To jest taki okres właśnie 10 dni w roku, kiedy daję z siebie wszystko dla innych, można powiedzieć. No i padł taki pomysł, że może coś można by było zrobić więcej poza tą pielgrzymką.
W ten sposób Antek usłyszał o salezjańskim ośrodku misyjnym. Niedługo później, kiedy już go odwiedził, podjął decyzję o wyjeździe na misję do Afryki. Z pełną świadomością, że czeka go rok comiesięcznych odbywających się w weekendy spotkań, mających sprawić, że tam na miejscu po prostu da sobie radę.
Przygotowanie od strony duchowej, od strony emocjonalnej, przygotowanie kulturowe, przygotowanie misyjne. Spotykają się z tymi, którzy już byli na misjach, którzy prezentują, opowiadają, jak tam było na misjach. Mamy też psychologa, który bada naszych wolontariuszy, którzy wyjeżdżają na rok, żeby sprawdzić, czy na pewno od strony emocjonalnej poradzą sobie, nadają się do takiego wyjazdu.
W przypadku Antka nie było co do tego wątpliwości. Zielone światło od salezjanów przełożyło się na możliwość rocznego wyjazdu do Afryki. Chłopak ma tam trafić już we wrześniu.
Będzie pracował w Zambii, w Kazembe, w pięknym miejscu, w pięknej okolicy. Antoni jest technologiem drewna, będzie tam pracował w szkole stolarskiej, ale również będzie pracował jako wychowawca pośród dzieci i młodzieży.
Na 14 milionów mieszkańców Zambii ponad milion stanowią sieroty. To przede wszystkim nimi zajmują się salezjańscy wysłannicy, a ponieważ czynią to na różne sposoby, dzień pracy wolontariusza do krótkich i lekkich nie należy.
Ale zwykle wstaje bardzo wcześnie rano i dlatego, że to są miejsca związane z salezjanami, salezjankami, często jest rano modlitwa, msza święta i potem biegną do pracy. Biegną do pracy, to znaczy wśród dzieci, wśród młodzieży, w oratorium, w szkole uczą, wychowują, zajmują się tymi najbiedniejszymi.
W tym roku na misję do Peru, Wenezueli i Zambii salezjanie wyślą 11 osób. W ich warszawskim ośrodku przygotowują się do tego one same, przygotowywani są też ich rodzice, często bardzo zaniepokojeni dalekim wyjazdem swoich pociech.
Coś opowiemy Wam o Waszych dzieciach, o rzeczach, które może Wy nawet nie wiecie. Będziemy starali się Was uspokoić w jakiś sposób.
Chociaż każdy z misjonarzy jest pełen wiary i nadziei, zwykle im też towarzyszy niepewność. Czemu zresztą, biorąc pod uwagę czas i miejsce wyjazdu, trudno się dziwić.
Oj, obawy były cały czas. Właściwie cały rok Przygotowania to jest takie rozeznawanie tego, czy chcę pojechać, dlaczego chcę pojechać, czy sobie poradzę. Były cięższe chwile, no ale jednak jak człowiek tak przemodli wszystko, to jednak odważa się na ten krok.
Nie możemy mówić o niebezpieczeństwach co do naszych wolontariuszy, ponieważ wysyłamy ich w miejsca bezpieczne. Albo w takie miejsca, w których wiemy, że są bezpieczne, albo misjonarz mówi, po godzinie 18 nie wychodzimy poza mury naszej placówki, ponieważ po tej godzinie poza murami może być niebezpiecznie. Tyle lat istnieje nasz wolontariat i do tej pory nie zdarzyło się, żeby jakieś niebezpieczeństwo na misjach się przydarzyło, także jesteśmy spokojni o naszych wolontariuszy.
Dla Antka niebezpieczeństwo kryje się gdzie indziej. Wciąż nie jest pewny, czy uda mu się zgromadzić potrzebne pieniądze. Chodzi o co najmniej 7 tysięcy złotych, kwotę dla młodego legionowianina w tej chwili nieosiągalną.
Każdy wolontariusz musi sam zgromadzić środki na swój wyjazd, na przelot tam i z powrotem, na szczepionki, na wyposażenie.
Antek nie chce jechać do Zambii jako osoba prywatna, lecz jako reprezentant Legionowa. Podczas pobytu w Kazambe ma prowadzić bloga, tak aby na bieżąco można było śledzić wszystko to, czym się zajmuje. Dlatego poprosił o pomoc miejskich włodarzy.
Zawsze staramy się wspierać, chociaż prawo tutaj nie jest proste, jeżeli chodzi o tego typu przepływy finansowe do indywidualnego człowieka, ale jeżeli miasto ma ograniczone możliwości, no to rozmawiamy albo z naszymi spółkami miejskimi, albo szukamy po prostu takich sponsorów, którzy już bezpośrednio mogą wesprzeć na pewno szlachetną, na pewno piękną, na pewno pożyteczną inicjatywę i piękną ludzką postawę tego młodego mieszkańca Legionowa.
Czy zatem poza pięknymi słowami znajdą się dla Antka konkretne złotówki?
W jakiejś formule na pewno miasto jak zwykle pomoże.
W zamian zyskując spełnionego mieszkańca, którego wiedza i doświadczenie prędzej czy później powinny się w Legionowie przydać, nawet jeśli z pozoru afrykańska przygoda wolontariuszy nie ma z polskimi realiami nic wspólnego.
Oni widzą tam inny świat, widzą biedę, widzą brak prądu, widzą pustą lodówkę, w zasadzie nie ma lodówki, widzą brak internetu, widzą bardzo proste, życzliwe, serdeczne relacje międzyludzkie, widzą świat, w którym nie rządzi sukces za wszelką cenę, widzą świat, w którym jest spokojniej niż w Europie. Wracają do Polski, wracają do Europy i dziwią się, dlaczego ten nasz świat jest taki zagoniony, dlaczego my na pierwszym miejscu stawiamy sukces siebie samego, taki narcyzm, egoizm, egocentryzm. Wracają, dziwią się i są przemienieni.
Osoby, które chcą i są w stanie wesprzeć marzenia młodego legionowianina, mogą to zrobić bardzo prosto, wpłacając pieniądze na niżej podany numer konta z dopiskiem „bilet dla wolontariusza Antoniego Święckiego”. On ze swojej strony obiecał zrobić wszystko, aby żaden z darczyńców tego wydatku nie żałował.